Cześć, witajcie na kanale SHOTWORKS. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać nowy produkt, który pojawił się na sklepie, czyli timer Shooters Global. Zasadniczo dwa timery, dwa modele, jeden prostszy, drugi bardziej zaawansowany. Ten prostszy nie ma po prostu dużego ekranu, tylko jego funkcjonalność jest identyczna jak ten, tylko że musimy mieć telefon komórkowy, żeby móc w pełni ustawić wszystkie presety i tak dalej, i tak dalej. Wersja bardziej zaawansowana przede wszystkim ma własny ekran, pełną możliwość konfiguracji totalnie bez użycia telefonu, a dodatkowo jest ona w pełni wodoodporna, więc to jest dobre rozwiązanie dla bardziej profesjonalnego zastosowania, na przykład zawody. Dodatkowo w wypadku tej wersji, którą Wam dzisiaj chcę bardziej pokazać, czyli w tej wersji bardziej zaawansowanej, mamy taki uchwyt na pasek. Jest on z jednej strony zakończony klipem, gdzie możemy sobie wsunąć w spodnie czy właśnie w pasek, a z drugiej strony mamy montaż magnetyczny. Dzięki temu podczas treningu solo nie musimy podnosić tego timera razem z paskiem, wystarczy, że go po prostu wypniemy i spojrzymy na wynik. Możemy robić trening na sucho, możemy robić trening z A S G, albo na przykład jeżeli bierzemy udział w zawodach A I P S C, to takie timery są w stanie wychwycić właśnie strzał suchy, strzał z repliki, ale również mamy możliwość na przykład zaprogramowania wcześniej własnego toru bądź grupy torów w formie zawodów, mini zawodów, w formie drilli. Możemy to sobie zaprojektować dzięki aplikacji Drills, która jest właśnie na telefon i tam możemy sobie zbudować w trójwymiarze czy w dwa D właśnie nasz tor, opisać, ile jest tam celów, jak te cele są punktowane. Te nasze ćwiczenia, te nasze tory możemy udostępnić, bo aplikacja od S G Timer jest to aplikacja społecznościowa, możemy to udostępnić publicznie, mogą to inne osoby robić i mogą również wrzucać swoje wyniki. A także możemy oczywiście brać udział w takich przedsięwzięciach innych strzelców. To jest bardzo fajna funkcja. Dodatkowo, jeżeli Twój znajomy ma taki sam timer, możecie się połączyć jako znajomi w tej aplikacji i wymieniać się swoimi osiągnięciami, albo na przykład jak trenujecie razem, wystarczy jeden timer i jeżeli podłączymy tą osobę do, naszych, do naszego aktualnego treningu, to jej statystyki automatycznie przerzucają się właśnie do jego timera, do jego aplikacji. Aplikacja Drills, która tak się nazywa ta aplikacja od tego timera, ma inne dodatkowe możliwości, jak na przykład możliwość rejestracji Waszych przebiegów w formie wideo, audio, wideo. Oprócz tego, że mamy rejestrację naszego całego przebiegu, to pojawiają się na ekranie nasze czasy. Dostępny jest na sklepie, oczywiście jedna jak i druga wersja, w w w kropka shotworks kropka p l. Zapraszam i trzymajcie się. Cześć!